O, jakie jajo, jakie jajo. No, jakie drogie jest, miliardy. I zaraz zobaczymy, mamy go, mamy go, mamy go, mamy go. Pokaż się, pokaż się, pokaż się, jaki kolor się trafi, jaki kolor? Niebieski? Tak, niebieski, jak się świeci, jak się świeci, patrzcie na to. Fajny, fajny, podoba mi się. Witajcie kochani, z tej strony Szop, a dzisiaj będziemy karmić pająki. Widzicie, stoję sobie tutaj z taką siatką, do której chyba będę mógł łapać jakieś owady, którymi będę karmił mojego pająka. Widzicie, jednego tutaj już mam, takiego fioletowego. I będziemy musieli karmić tego słodziaka, widzicie, jak sobie chodzi tutaj. I będziemy łapać dla niego jakieś mrówki, czy nie wiem, jakieś inne owady małe, które jedzą pająki po prostu. I on urośnie, nie wiem, albo urośnie duży i silny, nie wiem, będzie nam dawał pieniądze może, zaraz zobaczymy, jak to dokładnie działa. Zaraz to rozpracujemy, co nie? Tutaj się widzę, pojawiają jakieś jaja i stąd, o, tam jest taki duży pająk na drzewie. Mama pająk. Mhm. I co? I z tych jaj się wykluwają pająki? Chyba tak. A tu co mamy jeszcze? Nie wiem, zaraz... O, i to możemy kupić, no i postawmy i zobaczymy, co się stanie. Aha, trzeba czekać, 30 sekund, dobra, no to poczekamy i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Tu można kupić kolejne, ale dobra, na razie zobaczymy, co z tego jednego wyjdzie. I tu jeszcze mogę klikać i tu się pojawiają... Co to jest? Co to się pojawia? Mrówki! Mrówki. I co ten pająk będzie jadł te mrówki? O, idzie, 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 idzie. A ja mogę złapać tą mrówkę do siatki? Nie, o! Mogę pająka złapać do siatki. No dobra, no i co, i teraz już nie chcesz jeść mrówki? Chodź tu, tu masz mrówkę. No zjedz. O, jakie jajo! Milion! Milion! No nieźle. O, idzie? O, myślałem, że zje. No to nic, zróbmy, mogę więcej tych mrówek, tak? I co? I pójdzie zjeść którąś? No, dawaj, dawaj, dawaj. Idzie. Idzie? Je, tak. I co? I wypadło, pieniądze z tego wypadają, jak on je. Ja zarabiam, aha, okej, rozumiem, rozumiem, rozumiem. O, okej, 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 okej. No dobra, no to potrzebujemy więcej mrówek, więcej pająków. Więcej pająków i więcej mrówek, więcej zarabiam, co nie? Proste. O, mamy drugiego, mamy drugiego. Wykluł się z tego jaja. Jaki on będzie? Brązowy. Brązowy, nie, tego nie chcę. Brązowy taki, okej, no okej, ten fioletowy jest ładniejszy bez wątpienia. Ale ten brązowy też spoko, to będą dwa razy szybciej jadły, nie? Dwa razy więcej. Dobra, no to nic. To co? Co dalej? Co dalej mamy robić w zasadzie? Zobaczmy sobie. Tutaj mamy... A, i one mają jakieś dobra. I co? I pojawimy sobie kolejne mrówki. I on idzie i je tą mrówkę. Dobra. O, złota mrówka! Złota mrówka? Złota! I co, więcej pieniędzy za nią dostanę? A nie zobaczyłem, kurczę, ale chyba więcej, pewnie więcej. No musi być w jakiś sposób specjalna, nie? Dobra, no to co? Weźmy sobie kolejnego pająka, skoro nas stać. Mam nadzieję, że będą kolejne, żebyśmy nie mieli zbyt dużo powtórek, co nie? I co? I kolejnego może? Chyba że... Zobaczmy sobie jeszcze tutaj... O, tu można ulepszyć, to weźmy sobie ulepszenia, ile wlezie.
No. I to jeszcze mamy jakieś takie, dobra, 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 dobra. I jeszcze to. O, no to już porządne ulepszenie, to już porządne na pewno. I co, jeszcze tu możemy, jeszcze możemy, jeszcze możemy, jeszcze możemy, jeszcze... No już nie możemy. Dobra, no to nic. Zobaczmy teraz, jakie te mrówki wypadają. Jakieś mocniejsze? Chyba są większe, nie? Albo mi się wydaje. Ale chyba są większe, wyglądają większe. O, i teraz jest ich maksymalna ilość, tak? Bo muszą zjadać, żeby się mogły pojawiać kolejne. To ma sens, to ma sens, rozumiem. Tu o, kolejny, w paski tym razem. Jakiś taki brązowy, nie biały, szary? Biały, biały, jednak biały, jednak biały, dobrze myślałem. Biały pająk w paski, no ładny, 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 taki ciekawy, niebanalny. Dobrze, i co możemy kupić kolejnego ewentualnie? Albo wcześniej możemy sobie tych mrówek jeszcze narespić. A to co to jest? I co, i tu osy wypadają, czy jakieś pszczoły? I też je pająk będzie jadł i mogę to... Aha, nie mogę tego ulepszyć, bo mnie nie stać. Ale bym mógłbym to ulepszyć. I to samo wypada, nie muszę klikać. I co, i dużo dostanę, jak to zje? To no sporo, no porządnie, porządnie, dobra, no to fajnie, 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 dobrze. Ciekawe, czy jest więcej takich stacji, które produkują jedzenie po prostu pasywnie. Ale to nic, zaraz to ogarniemy. I jeszcze co, no przydałoby się zarobić na jakieś lepsze jajka, nie? No bo zakładam, że im lepszy pająk, tym więcej na nim zarabiamy. Więc przydałoby się zarobić na jakiegoś lepszego pająka, z lepszego jaja. No ale nic, na razie kupujemy mrówek. No nie kupujemy, klikamy w mrówki, ale nie klikamy, bo pająki je muszą najpierw zjadać. Przydałoby się nam więcej. O, jakie jajo, jakie jajo. No, jakie drogie jest, miliardy, miliardy już, kurczę. Dobra, zobaczmy sobie tutaj do sąsiedniego gracza. Co on tu ma? Jakieś takie kryształowe. Kryształowe on tu ma, takie przeźroczyste, błyszczące. Ładne, ładne, no. Ciekawe, ile kosztuje jajo na takie pająki. Może to ogarniemy jeszcze, ale no zobaczymy, zobaczymy, jak nam będzie szło. Na razie cóż, no na razie mamy takiego, nie? To jest chyba nasz najlepszy, ten fioletowy. No i co? No i nic, no i może kupimy sobie kolejne jajo. Jakby się pojawiło. Tylko nie wiem, czy są jakieś lepsze niż te, na które nas stać aktualnie? W sensie, czy stać nas na jakieś lepsze niż na te zwykłe, no ale nic, postawmy sobie to na razie. Zobaczymy, co się pojawi dalej. O, no na to nas na pewno nie stać, tak? O, a to co? To jakieś ulepszenia są, tak? Daj mi to za darmo. Aha, ono już jest, tak? No to chcę kolejne. I co? Aha, a muszę się odrodzić. Okej, okej, okej. No ciekawe, co muszę zrobić, żeby się odrodzić w ogóle. No ale nieważne. Rozumiem, no pewnie muszę być trochę bardziej rozwinięty niż jestem aktualnie, nie? I pewnie wtedy mi to dopiero zaproponują. No nieważne, no to tego na razie nie zrobimy. No na to jajo też nas nie stać. A tu co to jest? Też nas nie stać, no jasne, że nie. Dobra, o, tu się wykluło, co to jest? Taki różowy, taka jakby dziewczyna, nie? Bo ma taką kokardę. Okej, okej, okej. No nic, ulepszymy sobie na ile możemy mrówki na razie. Na razie się skupimy na mrówkach. I zaraz ich pojawimy, zobaczymy, czy się pojawiają jakieś większe znowu, czy...
Czy ja wiem? Nie przyjrzałem się tamtym chyba dość dobrze. Wyglądają podobnie chyba. No ważne, że pieniędzy więcej generują, tak? To jest jakby kluczowe ich zadanie. I co? No zaraz jeszcze zobaczymy, czy możemy ulepszyć te pszczoły już. Ale to za moment, za moment, za moment. Na razie jeszcze sobie zobaczmy, pozbierajmy jeszcze trochę funduszy, co nie? I zobaczymy, czy możemy kupić coś lepszego jeszcze z tych jajek ewentualnie. O, tu coś mamy. O, to już nie jest to zwykłe, to jest uncommon, ale niezwykłe, niezwykłe jajo. O, to jest to kryształowe za milion. No dobra, no milion to jest do zebrania jakby, to jakby... Może nam się udać, może nam się udać jeszcze dzisiaj. Zaraz zobaczymy, jak nam to będzie szło. Na razie ulepszymy sobie jeszcze pszczoły, bo one się pojawiają pasywnie, więc na ich ulepszeniu zależy nam chyba nawet bardziej niż ulepszeniu tych mrówek. Ojejku, ale poleciała daleko. Co to? O, no dobra, no są lepsze te mrówki, są lepsze bez wątpienia, dobrze. Tu czekamy jeszcze i co, weźmy sobie jeszcze parę mrówek, zrespmy. Niech sobie jedzą nasze pajączki, niech sobie jedzą. Na razie nie mamy żadnej powtórki, tak swoją drogą. Ciekawe, czy się mogą trafić powtórki. Może nie mogą, bo zaraz zobaczymy kolejny i... W paski. Znowu biały? No to wykrakałem. Jejku, no dopiero mówiłem, że nie mamy powtórek. No dobra, trudno. No trudno. No dobrze. Tutaj mamy jakieś takie te szanse na lepsze pająki. No oczywiście, nie jest ona najwyższa. Zobaczymy, zobaczymy. Może jeszcze nam się trafi jakiś rzadki. Zobaczymy. Dobra, to na razie, chyba że tu jeszcze sobie... No dobra, zobaczymy, zobaczymy, co się wylosuje. Tak na pewno potrzebujemy lepszych jajek, żeby trafić lepsze pająki, bo z tych zwykłych to na pewno są bardzo małe szanse. No ale na razie postawimy, żeby po prostu mieć ich więcej i potem będziemy wymieniać te słabe pająki na lepsze. Nie? To jest dobra strategia, tak mi się wydaje. No i weźmy sobie jeszcze tych mrówek trochę, wyrzućmy. No teraz są ogromne już naprawdę. Dobrze, i weźmy sobie jeszcze jedno, to niezwykłe jajko. I co? I tutaj nam się pojawia jakiś kolejny. I weźmy sobie, co to jest? Fioletowy? Taki jak, nie, zniknął? Różowy? Taki sam, znowu taki sam. Kurczę, to kiepsko. No ale dobra. No dobra, i ten też już gotowy? Nie jest gotowy. To nic, to weźmy jeszcze mrówek więcej, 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 więcej. Dawaj, dawaj te mrówki, póki mogę, nie mogę. Dobra. No mogę już, nie mogę. Kurczę. No i dobra, zobaczmy sobie jeszcze na te jajka. No na to dalej nas bez wątpienia nie stać. Aha, tu mogę kupić... Nie, nie chcę tak zrobić. No wydaje mi się, że możemy próbować zbierać na to kryształowe jajo. To za milion. No bo to jest, wiecie, 4 razy tyle. To jest do zebrania. To jest do zebrania. Mamy kolejnego. Taki w paski, ale tym razem brązowy. No dobra, no to przynajmniej inny, przynajmniej inny. Dobrze, fajnie. I kolejny. I co tutaj co mamy? Fioletowy. Mamy takiego fioletowego? Mamy, mamy. To ten pierwszy mój był taki fioletowy. Kurczę, no to mamy Prawie same powtórki, tylko ten jeden brązowy w paski jest wyjątkowy. No to bez szału, no bez szału, ale nic. Postawimy sobie więcej jajek. Ważne, żeby zjadały jak najwięcej mrówek i pszczół i zarabiały mi na tym, co nie? To jest jakby kluczowe. To jest jakby kluczowe, więc klikamy sobie dalej w te mrówki, niech się pojawiają kolejne mrówki właśnie, niech sobie pająki jedzą. Weźmiemy sobie zaraz jeszcze kolejne jajko ewentualnie. Zobaczmy tutaj na ulepszenia jeszcze do pszczół. Możemy ulepszyć, no to ulepszmy troszkę. Tak, jeszcze tego na razie może nie. I to jajko gotowe, gotowe, gotowe. I ulepszymy sobie mrówki. Pięknie, tak, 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 tak. Wszystko wydajmy, myślę, ile można. Tak mi się wydaje, że tak będzie najlepiej. Tu jeszcze tak, to w międzyczasie też trzeba kupować. Dobra, i starczy. I weźmy sobie, o, jakieś takie lepsze, to są pustynne mrówki, tak? Chyba tak. Nie wiem, tak wyglądają, tak pustynnie, piaskowo. Nie wiem, nie jestem pewien. No ale dobra, no to nic. Pojawiajmy sobie kolejne. Ważne, że zobaczmy, ile pieniędzy generują, co nie? No niech ją któraś zje. No porządnie, porządnie, porządnie. Już tutaj po 20 tysięcy. Dobra, fajnie, fajnie, fajnie. No, ta była dobra. No to dobra, fajnie. Niech tak będzie. I co? No i karmimy je dalej. O, teraz dobrze widać że te powtórki, że mamy po dwa prawie każdego rodzaju. Oprócz tej jednej brązowej. No trudno, trudno. No przydałoby się większe urozmaicenie i też jakieś takie błyszczące mi się bardziej podobają, no ale dojdziemy i do tego, tak? Dojdziemy do tego. Musimy uzbierać milion tej waluty, milion tych, nie wiem, dolarów, czy co to tam jest wcześniej. I zaraz wydaje mi się, że powinno nam się to udać, no nie? No bo już mamy tutaj 1/4 i dość szybko te pieniądze zdobywamy. Postawmy sobie jeszcze kolejne jajo. Tak jest. No i co? No i nic. No i lecimy dalej z tymi mrówkami. Klikamy, klikamy, klikamy. I karmimy nasze pajączki. One są bardzo urocze swoją drogą, nie? Bo ja na ogół nie przepadam za pająkami, nie? Może nie tak, że się boję, ale nie przepadam za nimi, a te są takie naprawdę milutkie, urocze. Możecie dać znać, co o nich myślicie w komentarzach. O! Mamy milion, mamy milion, dobra. Znaczy, no jeszcze nie mamy, teraz mamy milion. Dobra, to idziemy, czekamy teraz tylko, aż się pojawi to jajo takie kryształowe i sobie je zaraz kupimy. Możemy ewentualnie pozbyć się któregoś pająka, żeby zrobić miejsce. Tak mi się wydaje, że trzeba zrobić miejsce. Co tam się pojawiło? Nie, na to nas nie stać. Weźmy sobie jeszcze tutaj mrówek, mrówek, mrówek. Tak, pięknie. I co tam mamy? Nie, jeszcze nie, jeszcze nie. No dawaj to kryształowe takie. Dawaj, no. Dawaj, dawaj, dawaj. Potrzebuję lepszych pająków, no. Dawaj, bo tutaj... O, nie, to co to jest? Takiego widziałem takie? Nie widziałem, ale jakie drogie. Jesteś. No na to nas na pewno nie stać. To na pewno nie jest to jajko, na które czekamy. O, jest, jest, mamy to, mamy to, mamy to, mamy to, stawiamy. I co?
Aha, nie mogę, bo mam 12. To pozbądźmy się któregoś. Jakieś powtórki może. Tych mamy 3 chyba, to weźmy jednego. Weźmy jednego, się pozbądźmy. Dobra. I postawmy to. 2 minuty. Dobra, no 2 minuty. No to co? Poczekamy te 2 minuty i zaraz zobaczymy, jaki nam się trafi, co nie? Jeszcze ulepszymy, ile wlezie. I zaraz zobaczymy. Mamy go, mamy go, mamy go, mamy go. Pokaż się, pokaż się, pokaż się. Jaki kolor się trafi, jaki kolor? Niebieski. Niebieski? Tak, niebieski, jak się świeci! Jak się świeci, patrzcie na to. Fajny, fajny, podoba mi się. Bardzo mi się podoba. Najlepszy z tych, które mamy. Bardzo dobry pająk. No to nic, no to fajnie, fajnie, fajnie. Jeszcze sobie tutaj możemy kupić ewentualnie tych grzybków i co? I co tu się pojawia? Jakieś... Co to są, komary? Jakieś kolejne owady, które mogą zjadać chyba, tak? Chyba tak. Zje to któryś? Chyba tak, chyba jedzą. No jedzą, jedzą. Dobra, no to fajnie, fajnie. Kolejne mi tu będą pieniądze generować. O, zobaczmy, ile ten kryształowy generuje, jak zje. No, no zjadł? Nie zjadł? Nie jestem pewien. O, już mam milion! No to na pewno jego zasługa. Chyba że przez te grzyby, w sumie, znaczy komary z grzybów. Nie jestem pewien, ale jejku, no teraz sobie pokupujemy ulepszeń. Już tutaj mamy setne prawie, setny level jest, mamy setny. Pięknie, no to teraz możemy ulepszać. I znowu mamy milion ponad. Jejku, no to... O i znowu, to jesteś, jak on tak będzie jadł, to proszę was. To sobie to wszystko mega dobrze ulepszymy. Mega dobrze, jejku. No to lecimy, lecimy, lecimy z tym. Dobra. Bardzo fajnie, bardzo fajnie. Weźmy im jeszcze tutaj tych mrówek, dajmy troszkę. O, więcej nie mogę. Dobra. Bardzo fajnie. Napiszcie koniecznie w komentarzu, czy wam się podoba ta seria. O, jeszcze sobie weźmy kolejnego tego kryształowego. Aha, tylko się muszę pozbyć któregoś. Napiszcie koniecznie w komentarzu, czy wam się podoba ta seria, czy chcecie, żebym zagrał po raz kolejny w te pająki. Teraz, kiedy mamy tyle pieniędzy, to sobie możemy poulepszać, co nie? I pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę, bo na dzisiaj już będziemy kończyć. Zostawcie subskrypcję, zostawcie dzwoneczek, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście, żeby dostawać powiadomienia o kolejnych materiałach. No i co? No i zobaczcie, zobaczcie tylko, ile mamy tych pająków już teraz. To jest naprawdę niesamowite, jak bardzo rozrosła się ta nasza farma od tego jednego fioletowego pająka. Możemy sobie tutaj podziwiać moją uśmiechniętą twarz na ich tle. Na dzisiaj to by było na tyle. Był z wami Szop. Dzięki, cześć!